Ktoś z tłumu rzekł do Jezusa: Nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem. Lecz on mu odpowiedział: Człowieku, któż mnie ustanowił nad wami sędzią albo rozjemcą? Powiedział też do nich: Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo nawet gdy ktoś ma wszystkiego w nadmiarze, to życie jego nie zależy od jego mienia. I opowiedział im przypowieść. Pewnemu zamożnemu człowiekowi dobrze obrodziło pole. I rozważał w sobie: co tu począć? Nie mam gdzie pomieścić moich zbiorów. I rzekł: tak zrobię. Zburzę moje spichlerze, a pobuduję większe. I tam zgromadzę całe moje zboże i dobra. I powiem sobie: masz wielkie dobra, na długie lata złożone. Odpoczywaj, jedz, pij i używaj. Lecz Bóg rzekł do niego: głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Komu więc przypadnie to, co przygotowałeś? Tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty u Boga. Mieć wielkie dobra na długie lata złożone. Odpoczywaj, jedz, pij i używaj. Człowiek szuka zabezpieczenia swojej przyszłości w materialnym i finansowym zapleczu. I życie zdaje się potwierdzać fakt, że ten, kto zbuduje finansowe imperium, może być spokojny o swoje jutro. Jednak nauczyciel ostrzega, że przegrany jest ten, kto taką właśnie postawę przyjmuje. I nie bogactwa są tu problemem, ale postawa. Ewangelia inaczej rozkłada akcenty. Bądź zasobny, ale nie zapominaj, że twoje życie jest w ręku Boga i twoja przyszłość ma sens tylko wówczas, gdy jest w niej przestrzeń na waszą osobistą relację. Bo przecież w Bogu jest wszystko, co dopełnia i przepełnia twoje człowieczeństwo. Poza tą relacją zapadasz się w ciemność.